Jestem w grze tutaj, która
Kocham karnawał. Ale nie kocham się szykować. Przestań, masz mnie.
niby chyba ma przywrócić czas, ale normalnie tęsknię za czasem.
I Rossmanna. To ta baza elf, o której wszyscy mówią. Ja już mam. Zobacz. Czuję tę bazę. A słyszałaś o sprayu do włosów Stars? Ale robi tafle. A co zakładacie? Najpierw maseczkę Kinoko, a na imprezę. Wiadomo, że cekiny. Ty też zabłyśnij z Rossmannem. Kochana, mogłybyśmy grać w reklamie Rossmanna.
Jakby coś to...
Nowości LEGO 2026 już tu są! Od dzikich zwierząt przez objazdowe pojazdy po niezwykłe konstrukcje.
Nie wiem, co powiedzieć, ale...
Odkryj zestawy, które rozbudzą wyobraźnię i zainspirują do nowych przygód. Nowości LEGO 2026!
Travelist.pl spełnia zimowe marzenia. On chciał górskiego klimatu, a ja spa i chwili dla siebie. No i mamy tu wszystko i jeszcze więcej. Za mniej. Travelist.pl. Hotele, o jakich marzysz, w cenach, o jakich marzysz.
Wiesz, czemu nazywamy się szczoteczkami do zębów?
Bo myjemy zęby, a nie całą jamę ustną.
Od tego jest płyn Listerine, który zapewnia 5 razy większą redukcję płytki bakteryjnej z olejkami eterycznymi.
Konstruktor z 2026, nowy 2016.
Listerine dla zdrowia całej jamy ustnej.
Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że